Dzień dobry, dzień dobry. W kolejnym vlogu zaczynamy nowy filmik. Mój pierwszy ładuje się właśnie na kanał i coś wolno idzie, a muszę dać go jakby tak, wiecie, do sprawdzenia po prostu, bo tam jest drugi filmik mm, ze współpracą. Takie przypomnienie kodu rabatowego. A zobaczcie, kogo ja tu mam. Stwierdziłam, że muszę Wam go pokazać, bo dawno go nie było. Teraz przyszłam do pokoju, chwilę, bo czekam na mamę i Zuzię, bo idziemy razem po chłopców, bo Ignaś chciał, żeby dzisiaj dziewczyny też go jakby odebrały. I mówię, przyjdę sobie tutaj poleżeć trochę, bo Ferbuś teraz tutaj ma mieszkanko, a ja już śpię u góry, więc wiecie, on zawsze wieczorem do mnie przychodził, spał sobie ze mną na łóżku, no a teraz troszeczkę mniej czasu, wiecie, jakby przebywamy razem, więc tutaj muszę do niego, wiecie, często przychodzić, głaskać go, miziać, całować i w ogóle. No zobaczcie, no przecież to jest przesłodkie, przesłodkie moje. Mm, kocham go po prostu nad życie. Nagrywam, kochani, mama z Zuzią zabrały chłopaków na lody i mnie. Zobaczcie, Ignaś teraz układa puzelki. A Stachu dokończa pucharek lodowy, tak? Hejo, w kolejnym dniu mamy siódmą dwadzieścia. My wychodzimy niedługo do przedszkola, dzisiaj idziemy na nogach, ponieważ auto poszło do naprawy, trzeba było wymienić klocki hamulcowe, więc yy, tak. Czekamy do godziny, Boże, widzicie? Kryzys, kryzys, już dzisiaj jest czwartek i kryzys w wstawaniu, ale to ostatni dzień, bo jutro jest Dzień Dziecka, przełożony z tamtego roku, był remont szkoły, więc idziemy na późniejszą godzinę, więc fajnie, wyśpię się trochę, bo naprawdę jakoś dzisiaj tak, jeszcze miałam sen taki, wiecie co, u, ciężki, więc yy, no hejo, hejo. Idziemy. Chłopcy mają krótkie spodenki, ma być dwadzieścia pięć stopni, dwadzieścia siedem później. Ale teraz jest chłodno, kurczaki. Wiecie, jak się autem jedzie, to luzik, ale jak już na nogach, no to może być trochę zimno. O, widzicie? Dlatego ja nie chodzę na nogach. Dobrze, że za bramą. Ale kiedyś właśnie chyba tutaj mi ten pies wybiegł. Nie wiem, czy ten akurat, ale właśnie taki szczekający. Ignasiu?
Cześć.
No, wracamy się do czasów, jak chodziliśmy właśnie na nogach i wam często nagrywałam tutaj. Zobaczcie, pięknie słoneczko świeci, on kolejne pieski szczekacze. No naprawdę, jak taki jeden wyleci, to aż, no to są malutkie, ale ja to od razu paraliżu dostaję. <laughs> Chodźcie, chłopaki. Nagram was, mamy, mamy osiemnaście minutek, ale musimy być trochę wcześniej, więc Stasiu, Stasiu psiarz zatrzymuje się. Mają krótkie spodenki, ale powiem wam, że jest tak, bye bye, że jest tak, no chłodnawo od rana. Już trochę lepiej niż jak byłam pół godziny temu, więc no, słońce już pięknie tutaj nam świeci, idziemy. A to ja, proszę bardzo.
No, się zmęczyłam już.
Też założyłam bluzę, założyłam spodnie. Słuchajcie, obcisłe spodnie już teraz bardzo rzadko noszę, ale jakoś tak, wiecie, w nich się jakoś tak Nie wiem, nic się nie obija, bo z tych szerokich to wiecie, jednak tak przeszkadza, a ja chcę szybko pokonać trasę i ominąć wszystkie, e, wszyscy, tak, wszystkie psy, jakie są. I trzymajcie za mnie kciuki, żebym doszła cała i zdrowa, później jeszcze idę drugi raz, no ale to tak jak będę Ignasia odbierała, czyli o godzinie tak jedenastej dziesięć sobie wyjdę, żeby na spokojnie na niego poczekać. Wiecie co? Chwilę coś porobiłam, bo teraz mam y, trochę więcej na głowie, że tak powiem, oprócz YouTube'a, dzieci, gotowania i sprzątania, y, bo szykuje się coś większego dla mnie, tak jak Wam wcześniej mówiłam, ale to jeszcze chwilę, zanim Wam powiem. Y, no, więc tak, szybko czas zleciał. Dzisiaj auta nie mam, tak jak mówiłam, jest w naprawie, więc muszę iść po Ignasia za jakieś czterdzieści minut. Wyjdę sobie tak jedenasta dziesięć, a o jedenastej trzydzieści kończy. Idę tak dziesięć minut, ale muszę być też troszeczkę wcześniej pod tą klasą. W tym tygodniu tak mamy, wiecie, troszeczkę wcześniej jakby przychodzić. No, mm, więc tak, ale całe szczęście rozmrażam sobie już mięso, bo zapomniałam o tym tak od rana, od rana typowo. No i obrałam ziemniaki, więc mam nadzieję, że obiad mi sprawnie pójdzie. Później mamy jeszcze logopedę. No, mm, dzisiaj, dzisiaj sporo i w ogóle paczka mi przyszła też do paczkomatu z Reserve. Zamówiłam sobie do sypialni pościele, dwie takie same, no bo jakby mamy dwie kołdry, więc żeby już było ładnie do kompletu. No, więc później Wam również pokażę, jak tą paczkę odbiorę. Wczoraj czy przedwczoraj miałam brwi, ale nie poszłam, bo źle się czułam. I mam tak zarośnięte, że to jest masakra. Ubolewam, bo brwi jak są zrobione, to od razu twarz inaczej wygląda, a tutaj zarośnięte. Muszę chyba sama sobie troszeczkę wyregulować. Kochani, byłam odebrać paczuszkę, tam nasze auto stoi. Muszę wejść na sekundkę jeszcze do Kaufa. Przymierzę sobie ją, zobaczę jak będzie, czy będzie pasowała na moje kołdry i wtedy Wam pokażę na łóżku, jak się prezentuje. Zobaczymy. O, o widać tutaj kolorek? Widać. Dzień dobry kochani, w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy piątek, więc kończymy pierwszy tydzień nauki, ale u nas dzisiaj chłopcy mają przełożony, tak jak Wam mówiłam, ten dzień dziecka, więc ja już jestem wyszykowana, taki leciutki makijaż. E, próbowałam tego sposobu z eyelinerem, z kropką, żeby tak rozmazać go trochę. No średnio wyszło, ale dobra, już trudno. W kąciki wzięłam sobie ten pyłek z Ingrid, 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 tak. I taka bluzeczka pasująca właśnie do makijażu i krótkie spodenki, bo ma być naprawdę y, ciepło. Pogoda nas naprawdę rozpieszcza y, w tym wrześniu. Bardzo mi się to podoba. Jest tak naprawdę bardzo przyjemnie i my chyba idziemy na nogach, bo wydaje mi się, że będzie dużo aut, dużo ludzi. Parking jest cały zapełniony właśnie tymi dmuchańcami, y, jakimiś trampolinami, innymi rzeczami, więc tam na pewno nie staniemy i myślę, że zrobimy sobie taki mały spacerek. Więc witamy w kolejnym dniu vlogowania i też mam nadzieję, że może dzisiaj dostanę es em es a odnośnie, że szafa jest już do odebrania, bo nie wiem, czy Wam mówiłam, ale Dawida mama y, kupiła Stasiowi komodę i, i szafę, żeby miał się po prostu w pokoju, ale chyba mówiłam, bo Ignaś już ma. Więc tak to wygląda i chciałabym już po prostu pochować te wszystkie rzeczy i wiecie, od następnego tygodnia już, żeby każdy miał u siebie swoje rzeczy i żeby był porządeczek, wszystko ładnie ułożone.
Dobra, kochani, my już wyruszyliśmy. Zobaczcie, tutaj idą chłopaki. No i aut jest bardzo dużo, już widzę z daleka, bo jest za piętnaście, jakby dziesiąta, czyli wtedy, kiedy rozpoczyna się ten dzień dziecka. E, no i dobrze, że nie pojechaliśmy, przejdziemy się, jest ładna pogoda. E, tutaj Ignaś proszę z plecakiem, bo musieli wziąć sobie jakąś wodę.
Właśnie źle, że nie pojechaliśmy. Właśnie źle, że nie pojechaliśmy.
Będą soczki w ogóle, ale wiecie, woda to jest przede wszystkim. Sok mo-, soku mogą się napić, tam jeden kubeczek czy dwa, ale <laughs> woda jest dobra na mózg.
To jest dobre na mózg. Woda jest dobra na mózg.
E, i ten. Więc wodę muszą swoją mieć. Mieli też wziąć coś na przebranie, bo może będzie coś tam ze straży, wiecie, woda. Ale nie, nie braliśmy. Jest tak cieplutko, że chwila, moment i, i wiecie, i się wysuszą.
Albo i nie będziemy chodzić na straży.
No, zobaczymy. My idziemy tak na dwie godzinki.
Na trzy.
E, no, zobaczymy. Idę sama. Co roku właśnie Zuzia ze mną była, albo może mama i wiecie, i miałam takie towarzystwo. A tutaj będę po prostu sama, więc chyba się zanudzę, szczerze mówiąc. No ale chłopcy mają się wybawić na zaległy dzień dziecka. Mocno trzymaj się! Dobrze, kochani, jest kolejny dzień. Ja właśnie montowałam dla Was vloga, bo widziałam, że dostałam komentarz, kiedy będzie jakiś nowy vlog. Z racji tego, że czekam na akcept tamtego poprzedniego filmu, więc chyba ten wleci wcześniej. Wstawię Wam go dzisiaj nawet, chociaż dzisiaj wstawiam Bompri, albo jutro, czyli w niedzielę, żebyście mogli sobie obejrzeć. Wiem, że ostatnio jest mniej filmów, mam mniej czasu, ale tak jak mówiłam, u mnie troszeczkę teraz więcej się dzieje i będzie się działo więcej, więc tego YouTube'a też będę musiała odłożyć troszeczkę na dalszy plan. Wydaje mi się, że jeden tygodniowo, maksymalnie dwa filmy będą. Mm, no coś za coś, wiecie co. <laughs> Tak to, oj, mlasnęłam znów, teraz mi się przypomniało, że miałam tego nie robić. No teraz będzie troszeczkę mi ciężej, zwłaszcza na samym początku, ale mam nadzieję, że się później wdrążę i, i będzie fajnie. Chciałam Was od razu przeprosić za niektóre ujęcia, które wyglądały mega źle, jest zły kolor, aż są czerwone, pomarańczowe, ponieważ coś było źle w ustawieniach aparatu, już to zrobiłam, mam nadzieję, że będzie już wszystko dobrze od następnego nagrywania. Też wiele klipów usunęłam, na przykład jak Wam pościel rozpakowywałam i w ogóle, bo tego się nie dało oglądać, więc tylko chyba dwa takie klipy wstawiłam, gdzie jest taki kolor, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Już wszystko jest naprawione. Zaraz jeszcze nagram tutaj może jakiś widoczek i zobaczę, jak będę montować, czy na pewno już wróciło to do normalnych ustawień. No, ale nie chciałam też wszystkich, wiecie, klipów usuwać. No bo kurczę, nic bym nie miała tak naprawdę i cały vlog by poszedł. Więc wybaczcie, już od następnego będzie wszystko picuś glancuś, że tak powiem. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Wysyłam Wam mnóstwo buziaków, trzymajcie się, zostawcie komentarz, żeby mnie zmotywować, bo naprawdę teraz będę miała po prostu więcej rzeczy do roboty.